Wyźrału, które jest pierwszy raz tutaj. Ciężko się mówi, jak Państwo nie widzicie, ale szybciutko panie nam zaprezentują jedną potrawę.
My prezentujemy tort chlebowy, który jest zupełnie jarski, bez szynki, bez niczego. To jest tort z samego chleba i z serów. I jŏ to może powiym, jak sie to robi. Chlyb trzeba potrzymać pŏrã dni, żeby niy bōł cołkiym świyży, bo sie zaprykuje nōm w żołōndku. Musi mieć pŏrã dni, ale niy żeby nōm zaś spleśnioł. Później bierymy taki chlyb, który jest taki nieświeży, niesuchy, ôkrŏwōmy takim ôstrym nożym, niy pitwokiym, i trzeba go spōd ôbciōńć skōrã. Później tniemy gōrã z chleba i zaś tym nożym tak dookoła całą tą skórę ôłupiymy. Później i zostaje nam samo ôśrodka. Później bierymy taki tyn ôstry nóż i dzielymy tak tyn chlyb jak tort na cztery części. Każdą część ôbracamy w te i we w te i smarujemy serami różnego kalibru. Może być z papryką, może być z ôgōrkiym, może być ze szczypiorkiym, z tym, komu smakuje. Smarujemy jedną część chleba z obydwóch stron. I później zlepiamy, żeby nie był suchy, żeby się nam trzymał. Później można chleb podzielić, pokroić tak jak torta, żeby był dobry do krojenia. I ładnie smarujemy wierzch ładnie pastą, tak samo serową. I później bierzemy i on się już dzieli na kawałki. A wygląda tak ładnie, można zobaczyć.
Można zobaczyć, ja za chwileczkę zapraszam tutaj do oglądania. Państwo, jeśli nie piliście dzisiaj jeszcze kawy, herbaty, możecie słuchać, podejść tam do rogu sali, poczęstować się czymś do picia, a przechodzimy do koła gospodyń wiejskich.